Witam serdecznie, ja się nazywam Krystian Śmiałek na kanale FightSport kropka p l, a ze mną tutaj prezes fen. Witam.
Witam serdecznie, dobry wieczór wszystkim.
Czy spodziewałeś się, może zaczniemy od e, rewanżu z Marcinem Najmanem?
Wiesz co, nie spodziewałem się, nie planowałem, no ale mówię, High League złożyło dobrą ofertę. Długo się nie zastanawiałem, ostatnia walka nie poszła po mojej myśli, chciałem szybko wrócić. Cały czas jestem w treningu, także cieszę się, że wracam do oktagonu tak szybko.
A po, a po zwycięstwie z Marcinem Najmanem brałeś pod uwagę, że w sumie dam mu rewanż?
Wiesz co, obiecałem mu to, także jestem osobą słowną, zawsze staram się słowa dotrzymywać. Obiecałem mu, powiedziałem: Marcin, dam ci rewanż, jak sobie na to zasłużysz po pierwsze, primo, a po drugie, jak ktoś będzie chciał za to zapłacić, pomimo że Marcin nie zdążył sobie zasłużyć na ten rewanż, bo akurat walka mu wypadła, w któremu kibicowałem z Muranem, ale że ktoś chce za to zapłacić, no to jestem tutaj.
Mhm. Marcin Najman wspominał o tym, że to był błąd z twojej strony, że wszedłeś do klatki rzymskiej. E, czy mając złe wspomnienia po klatce rzymskiej, jakby nie patrzeć, bierzesz pod uwagę kolejne walki w tej formule, w tej...
No wiesz co, to był błąd, że się zgodziłem na klatkę rzymską z uwagi na to, że mój rywal był dwadzieścia kilo cięższy, tak? I to rzeczywiście był błąd. Mój sztab też przyznaje, że, że to był błąd. Myślałem, że moja siła to będzie moim atutem, ale jednak rywal był cięższy, dobrze wykorzystywał to, dobrze mnie klinczował i rzeczywiście ta klatka rzymska y, okazała się dla mnie tutaj nie, nie, niepomocna, zaszkodziła mi, wiesz, no jakbym się bił z rywalem, który nie miałby takiej prze-, przewagi wagowej, no to może by mi ta klatka rzymska pomogła, no ale jednak myślę, że że lepiej się czuję w normalnej klatce, mam dobre warunki fizyczne, dobry zasięg i tam mogę wykorzystywać te atuty. No w klatce rzymskiej to ciężko korzystać z takich atutów, które ja mam.
A jeżeli byś dostał jednak tą propozycję, klatkę rzymską, tylko wagowo, ktoś na przykład chudszy albo podobny wagowo do ciebie, zgadzasz się czy nie?
Wiesz co, no tak nie wiem, musiałbym to, musiałbym to przemyśleć, zależy od rywala i tak dalej.
Wiesz?
Na razie to chcę zawalczyć w normalnej klatce, bo tak, biłem raz się w wannie, raz w klatce rzymskiej, a teraz pierwszy raz wejdę do prawdziwego oktagonu, także wtedy będę oceniał, która, która, które pole walki najbardziej mi pasuje.
No okej. Faktycznie. Ja tak dążę o tej klatce rzymskiej, ponieważ tutaj widzieliśmy, że miałeś zatarg już na konferencji z Marcinem Dubielem. On jednak dobrze wspomina swoją walkę w klatce rzymskiej i wydaje mi się, że media chcą, tak wiesz, pompują balonik, żeby jednak do tej walki doszło. E...
Nie, walka będzie, no to, to, to jest nieuniknione, nie?
Tak? Czyli już oficjalnie, w sensie oficjalnie, no nie, tak, ale...
Powiedziało się nie, jeszcze oficjalnie nie, no bo jeszcze musimy się dogadać z jakąś federacją, ale tyle poszło y, mocnych słów i tak dalej, że nie wyobrażam sobie, żeby tego nie wyjaśnić w oktagonie.
A jak teraz na rundkach wyszedłeś z Marcinem, ob-, obydwoje musieliście do toalety pójść. Yy, widziałem, że rozmawialiście gdzieś tam w kuluarach. Co sobie powiedzieliście? To jest jakoś wyjaśnione, czy, czy rękoczynów nie było? To mogę ja <laughs> potwierdzić nawet, ale...
No wiesz, wiesz o co chodzi, no ten rękoszytów nie, no tam już zaszło za grubo, to ja dałem upust emocji i tak dalej, on też się zdenerwował, ale no, no bez przesady, jesteśmy obaj ludźmi na poziomie, nie będziemy wszędzie gdzieś nie pojawimy, nie będziemy sobie skakać do gardła, od tego jest oktagon i tyle, nie?
A po walce teraz z Marcinem Najmanem, kto jest priorytetem większym? Marcin Dubiel czy Michał Boxdel Baron?
Wiesz co, no to tutaj konflikt z Dubielem to wyszedł tak ponad plan, ale Boxdel cały czas mi siedzi w głowie, bardzo przeżyłem tą porażkę i na pewno w tym roku będzie rewanż, także yy, priorytetem jest Boxdel, ale to, to, to tutaj Dubiela też bym chętnie zlał w międzyczasie.
Pewnie. Yy, czy spodziewałeś się, bo jednak na konferencji innej federacji, w której walczyłeś, często się pojawiały takie sytuacje, że ludzie z publiki wyciągali jakieś brudy na ciebie, jakieś umowy, jakieś, wiesz, nagrania.
No tam cyrki na kółkach były, nie?
Spodziew... Ba- bałeś się, że jak przyjdziesz do High League, bałeś, obawiałeś się, że jak przyjdziesz do High League, to może być coś takiego?
Nie, komple kompletnie nie, no bo spotkałem się wcześniej z, z włodarzami, zapewnili mnie, że tutaj będę normalnie traktowany, także zaufałem im i jestem oto tutaj.
Okej, czyli jesteś gotowy, rozumiem, na drugą konferencję. Szykujesz jakąś ciekawostkę, czy jednak będziesz tylko odpowiadał na pytania i chcesz, już myślami jesteś, wiesz, w oktagonie? Czy jednak będziesz chciał poddymić?
Nie, no to muszą być jakieś emocje, coś tam poddymimy, nie?
Okej, masz coś przygotowane.
No to jeszcze nie, no jeszcze, jeszcze trochę czasu, także się przygotujemy. Muszę Marcinka trochę poddenerwować, żeby tak za bardzo się nie kozaczył, no bo dostał ostatnio łomot dwadzieścia sekund, a teraz wiesz, to cały czas on żyje znowuż marzeniami, co to on mi nie zrobi i, i tak dalej. Podniecił się, że zrzucił z bębna sześć czy siedem kilogramów, no.
Spodziewałeś się, że dzisiaj Marcin Najman zadzwoni?
Nie, nie, to Marcin zawsze zaskakuje.
Okej. No dobra, chyba, ale nie zaskoczył. Chyba ta rozmowa z nim, jak zadzwonił, to, to była dosyć taka spokojna.
Chciał mi walkę z Dubielem załatwić, podbijał, żeby zostać moim menadżerem, nie?
No, <laughs> e, to, to, to prawda. I co, i ma szansę być tym menadżerem, czy jednak
Nie wiem, zobaczymy, co jest w stanie mi zaoferować. Dobre kontra- kontrakty sponsorskie i tak dalej, to jestem otwarty na rozmowy.
nawet jak cię, nie życzę ci tego, ale nawet jakby cię pokonał, to byś przyjął to i powiedział okej, <laughs> możesz być menadżerem, jesteś lepszy.
Po pierwsze nie... <laughs>
<laughs>
Słuchaj, no, mam nadzieję, że to ja go pokonam. Zrobiłem to raz, chcę to zrobić drugi raz. Wiadomo, walka jest walka, wszystko może się zdarzyć, ale jestem dobrej myśli, ciężko trenuję. Jestem pewny swego.
No raczej większość zawodników, która wchodzi do oktagonu, na to liczy. No dobrze, dziękuję ci za rozmowę i widzimy się pewnie niebawem.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Dobrej nocy.